No, siemanko kochani, także wziąłem taki domek do ocieplenia styropianem. Bierzemy się za to. Także teraz kilka odcinków powstanie z tego. Jak widzicie, domek starego, budow- starego budownictwa. No, piętnastką styropianem trzeba go obłożyć, siatka, klej, do tego e, tynk silikonowy. Także bierzemy się za robotę. No, jest z nami nasza gwiazda, Kapi, przywitaj się z widzami. Siema, siema. No, ogólnie budynek już jest ocieplony, ale styropianem piątką. Także tutaj inwestor zażyczył sobie, żeby jeszcze dołożyć piętnastkę. Także nasz klient, nasz pan. Lecimy z tematem. Prawie wszystko dookoła zrobione. Na pierwszą szychtę. Wszystko wypoziomowane ładnie. Do poziomu. No. Tu idzie piętnastka. Tutaj jest dwudziestka. Sznureczek. O, tu jest Kacper. Tak to wygląda. No, jak widzicie, jakoś nam tutaj już idzie. Styropian mamy położony. No, myślę, że jutro skończymy kłaść styropian. I bierzemy się wtedy za siatkę, za klej. Tak to wezdrzy. Nie, Knopie?
No a jak?
Ładnie, ładnie. No, tak to zaczyna już, kochani, wezdrzyć. Wyglądać. Leszku, jak tam?
W porządku, dobrze idzie.
W porządku, w porządku, w porządku, to dobrze. No, także już jedna ściana jest praktycznie wyklejona. Tutaj Kapi leci już szczytową. Także zaczyna to już wyglądać, kochani. No to co, to na dzisiaj. Jeżeli się podoba, chcecie więcej zobaczyć efekt końcowy, zostawcie łapeczkę, zostawcie dzwoneczek, zostawcie suba, a będziecie na bieżąco. Kapi to się kameruje. No okej, trzymajcie się. Jutro wleci następny albo pojutrze odcineczek.